Kurwa, coś zrobię. Kurwa, gdzieś. Napisz do niej, żeśmy się w windzie zacięli.
Pierdolę.
Zasięgu nie ma.
No.
Fuck.
Co ja zrobiłem? Nic.
Kurwa.
Chodźcie, otworzymy. Może się uda.
No zajebiście.
Dziewczyny!
A gdzie to, do góry czy do dołu? Do góry. Chwila się.
Dziewczyny!
U góry są, debilu. Nie.
Ej, zacięliśmy się w windzie!
Gdzie mi się do ucha.
Zamknij to.
Kurwa.
Ja pierdolę.
Jebana.
Jak się stąd nie wydostajemy?
Ja pierdolę.
Jestem najedzony. Ja pierdolę, ale kurwa już nie jeżdżę tą windą.
Około 10 sekund trzymaj.
No już ile było was? 30.
Kurde!
Kurwa.
Help me!
Kurwa, możemy teraz skakać!
Ej, nie, Dawid, spokój.
Co?
Zacięła się!
Winda się, kurwa, bo jak ruszę, to ci mordę przytnie.
Fuck off! Ale... Lać. Mogą pizzę wrzucić nam. Bo głodny jestem.
Fuck.
Ale kurwa nie było się. Przyjdzie za...
No ja pieprzę.
No. Halo?
Nie odbiera.
Zbiera.
No, to utknęliśmy w windzie.
Ja pierdzielę.
No.
A ja za 20 minut mam być na szachach.
Wiem, żeby jechać.
Ja nie mogę sobie. Gości, ja nas nie wydostaną, bo gorąco tu.
Cicho.
Co?
W windzie!
Windzie!
W windzie na samym dole!
Zacięliśmy się!
Ja pierdolę.
Windzie po pomoc!
Halo? Zacięliśmy się w windzie. Zacięliśmy się w windzie! No halo!
Zacięliśmy się w windzie!
W Seven Heaven w Ropczycach. Seven Heaven.
Seven Heaven w Ropczycach!
Tam gdzie Rossmann.
O kurwa.
<laughs> O ja!
A ile czasu?
No to ja!
O ja.
To z Rzeszowa ile? A pan autem?
No nie samolotem.
A to byśmy byli bardzo wdzięczni. Prosimy jak najszybciej. Proszę spokojnie jechać, ale jak najszybciej prosimy.
A powietrza nam nie braknie?
Spierdal.
Dzwonić tam, ktoś was tam wypuści, powinien wypuścić na obiekcie.
No ale nie ma zasięgu.
No ale tam dzwonić, tam ktoś się będzie zainteresuje tym.
Dobrze.
Ja pierwszy.
No to będziemy dzwonić.
Chuj. Ale...
No proszę tam, może was wypuszczę, ja wyjeżdżam z Rzeszowa, no to mi zejdzie ze 40 minut.
O fuck. O.
Rozumiemy, dziękujemy.
Spoko.
Dziewczyny, siedzimy w windzie!
A tędy się nie wydostanie?
Nie no, bieg chcesz zepsuć.
Kurwa, w dół to zepchamy, ja pierdolę.
Nie, nie da rady. Oni nas muszą opuścić po linach.
Kurwa, no mahama pierdolona.
No ja pieprzę, pieprzę.
Skąd kurwa?
Kurwa.
Cicho, nowy.
Kurwa, jeszcze raz tak zrobisz, to ja pierdolę, kurwa, stąd nie jadę.
No właśnie. Ja pieprzę. Trzymaj tak cały czas.
Dziewczyny, idźcie po pomoc, a nie!
No właśnie!
Kurwa, co się powiedzie? Aj, mi się podoba tu.
Ale gorąco! Gorąco się robi.
Nie wiem mnie to.
Wiecie co? Korzystając z chwili okazji.
Kurwa, myśliwe pod okiem, ja Chuj.
<laughs> Kurwa, no ej, daj to, bo ja chcę sobie parę brzuszków zrobić.
Czemu?
Siadaj, waluś, na nogi.
Ja!
Kurde. Raz.
Ja też będę robił.
Czekaj.
Szybko idźcie po kogoś!
Kurwa.
5. Oj chuj, 6, 7, 8, 9, 10, 1,
Ja też, kurwa.
<laughs> Windo!
2, 3,
Ej, ale seryjnie my się zacięli! My nie żartujemy! My nic nie robili, sama się zacięła!
Dawaj, to teraz ja. Ale brzuszki robimy.
Idźcie po pomoc, a nie!
Ale kurwa. Ale to kurwa brudno. Więzie! Uhu.
W windzie!
Kurwa mać.
Nad wami albo pod wami!
Chuj.
Pod wami!
A kurwa skurcz mnie złapał, ja pierdolę.
Nie wiemy! No niby tak na zerowym, ale tak jakby w półtora.
Dzwońcie kurwa.
Co?
Dzwońcie do mojej mamy! Powiedzcie, że ją kocham.
Co powiedziała babka?
Ej, co babka powiedziała?
Idźcie kurcza po pomoc!
Dziewczyny! Co babka powiedziała?
Jest fajnie, jest impreza.
No zamknij się, nowy nie lać jeszcze teraz!
Kurwa. Kurwa spierdalaj pedale, ja pierdolę, zaraz stąd wyjdę.
Ej, no... Co powie... No cicho, bo chcę usłyszeć coś.
Chuj, co się kurwa boi?
Co? Dobra.
Pomocy.
No kurwa, zostaw, nie baw się tym. Dzwonisz, pisze, dzwonisz do gościa.
Ja chuj.
No jak ktoś odbierze, proszę pana, kurwa.
Ja za 12 minut mam być na szachach. Jasna pała, Zenek!
Au!
Ty skurwysynie!
To jest moja wina!
Twoja wina!
Chłopie, nie lej mnie, kurde.
Kurwa, gorąco mi się zrobiło.
Spoko.
Okej.
Nie wciskamy!
To kurwa, aż mi się gorąco zrobiło. Okej.
No wiem, ale nam gorąco już.
Mi robimy striptease. Żartowałem.
Zenek, dajesz ognia!
Ciecho, muszę kurde się rozpiąć, bo mi gorąco.
Wiem, to ciało. O kurwa, każdy szaleje.
<laughs> O kurwa, jaki grubas.
Halo? Nad wami tak w połowie!
W połowie pierwszego piętra.
Tak? Zaraz tam kurwa.
Ej, może nas opuszczą.
No właśnie!
Będzie szybciej, kurwa.
Imiona? Podajcie imiona.
Józef Maria Rokita. Jan Maria Rokita.
Ej, cicho, koryś! No właśnie!
No.
Zachowuj się! Kurde, zacięła się.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam problem, zacięliśmy się w windzie.
Zacięliśmy się w windzie.
No już wyjeżdżam z Rzeszowa, no ale musicie tam dzwońcie, może pukajcie drzwi
No pukamy, ale...
Nie,
Kazali nam być spokojni.
właścicieli.
Kazali nam być spokojni.
No bo ja dopiero z Rzeszowa, no to zejdzie te 30 minut.
Bo gorąco strasznie.
Dobra.
Wytrzymacie, wytrzymacie.
Co tak przeżywacie?
Dobrze, dziękujemy.
Ja pierdzielę.
No. Dobra, no bo...
Dobrze.
No.
Jasno.
Cicho, dobra.
Kurwa, z dziewczynami byłoby przynajmniej fajniej.
Właśnie, czego Aśka z nami nie jechała?
Kurwa, ja czego pojechałem z wami?
Ja też tego z wami.
Się dziewczynom zachciało sikać. <laughs>
Czekajcie, zasięgu nie ma, kurde.
Ja bym sobie zadzwonił, mamo, ostatnie życzenie, kocham cię.
A ty ciągle nagrywasz?
No.
No.
Jasna pała.
O. No kurwa.
Kurwa, afera na całe Seven Heaven.
Ja nie mogę. No bo ta winda jest jaka, nie wiem.
Yeah.
Już drugi raz, albo i trzeci.
No. Masia się zacięła, ale tak było, że otworzyli.
No to ja dziękuję. Też tak chcę. Tak to się sam mogę otworzyć.
<laughs>
Ciekawe, czy oni płacą to?
No właśnie. Otwórz, bo on tu będzie, nie będzie słychać.
No i co?
Już jest zakaz do Seven Heaven przychodzić.
No, na policję zadzwonią. A ciekawy jestem, co teraz smalarz.
No kurwa, zbliż.
Co?
Co? Smara zrobili.
No i tu kurwa skakali.
Tak?
Kurwa, wiesz, w siedmiu tu weszli.
No skąd wiesz?
Bo wiem.
No, przecież był filmik na YouTube.
Od spodu jest przynajmniej. Chłodniej. Na policję podzwonią tam widzą.
Mi się tu fajnie robi, kurwa, ja bym sobie tu, kurwa, że sztangę mógłbym ćwiczyć i chuj.
Cicho.
Kurwa, muszę się poćwiczyć.